Kamil Socha, trener Bytovii po meczu w Suwałkach. No panie trenerze, skończyło się jak się skończyło.
No skończyło się kolejną porażką dla nas bardzo bolesną, bo myślę, że z przebiegu całego spotkania na nią nie zasłużyliśmy. Złożyło się na to wiele błędów, nie tylko naszych błędów. I tylko to, to powiem, bo nie chcę, nie chcę dalej gdzieś tam drążyć tego, bo popełniają błędy wszyscy. Natomiast boli nas to, że, że to jest kolejny błąd, nie nasz, yy, który decyduje o wyniku. To, to jest, to jest cały czas gdzieś, gdzieś to się powtarza i, i no nie wiem, no ale, ale my jako zespół robimy wszystko, żeby analizować swoje błędy, żeby je poprawiać, żeby, żeby ich już nie powtarzać. I myślę, że ktoś jeszcze też powinien zacząć wreszcie może zwracać uwagę na to, jak wiele, jak masę błędów jest popełniana na tym poziomie, bo naprawdę no, jesteśmy roz, rozżaleni, rozgoryczeni, bo, bo no, nie może się to tak w ten sposób skończyć. To, to jest sytuacja, która wypacza końcowy wynik meczu, bo wiadomo, że, że my musimy się, musimy się otworzyć, musimy iść do przodu, cały czas dążyliśmy do zdobycia bramki, stwarzaliśmy swoje, swoje sytuacje. Niestety nic, nic nie chciało wpaść. No, Hirek fantastycznie bronił w kilku sytuacjach i tutaj no, no wiadomo, że wiem doskonale, że to świetny bramkarz i, i, tego się, i tego się spodziewałem. No, i, i ta druga żółta kartka, no to jest efekt tego, że po prostu walczyliśmy do samego końca. No, w tych warunkach gdzieś tam przy wślizgu jest zawsze wielkie ryzyko. Nas to trochę, trochę boli, bo tak naprawdę była już gotowa zmiana. Zabrakło pół minuty, minuty i, i Lizak byłby zmieniony. I gralibyśmy dalej i myślę, że grając w pełnym składzie mielibyśmy no, realne szanse, żeby, żeby znowu doprowadzić do, do wyrównania. No, no niestety, niestety się nie udało. Pochylamy głowy, ale, ale paradoksalnie przegraliśmy wysoko, ale paradoksalnie ja jestem dumny ze swojego zespołu, bo nawet w dziesiątkę zepchnęliśmy Wigry i te bramki straciliśmy no, po, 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 po kontratakach, kiedy już no, no naprawdę musieliśmy się odkryć i to jest naturalne, to jest normalne, że, że wtedy nie patrzy się na, na, na to, że można dostać tą bramkę, robi się wszystko, żeby, żeby odrobić straty. No i tak chcieliśmy, no tak, tak walczyliśmy. Także ja generalnie jestem bardzo dumny ze tego, z tego zespołu, bo to są bardziej, bardzo młodzi chłopcy, wspierani przez bardzo doświadczonych zawodników i, i, i w każdym meczu dajemy z siebie wszystko, dajemy sto procent. Popełniamy czasem naprawdę głupie błędy, no bo to jest, to jest, to jest niestety związane z tym, że, że wprowadza się młodych zawodników. Boli, że, że te błędy nas kosztują właśnie bramek, bramki, bo, Tak naprawdę od czterech spotkań nie gramy wcale źle, a, a, a punktów nie mamy. Z różnych powodów, tak jak wspomniałem wcześniej, nie tylko po naszych błędach. I mam nadzieję, że ta trzecia strona, bo już bo druga strona to Wigry, ale ta trzecia strona uderzy się też gdzieś w piersi i, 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 i no i nie wiem, co, co zrobi. No po prostu może trochę bardziej się przyłoży do niektórych sytuacji. I tyle. No, gratuluję Wigrom wygranej. Bardzo trzymam kciuki za ten zespół. Spędziłem tutaj fantastyczny czas i, i, i mi, bardzo miło go wspominam z wielkim rozrzewnieniem. Mam tutaj nadal przyjaciół i, i wiem, że tak pozostanie jeszcze długo i, i dlatego życzę tej drużynie awansu do pierwszej ligi. Najlepiej z pierwszego lub drugiego miejsca.
Trener Suwalski Wigier, Dawid Szulczek. Patrząc, panie trenerze, na suchy wynik, to dawno Wigry nie wygrały tak efektownie, cztery do jednego.
No tak, strzeliliśmy dwie bramki w końcówce, przeciwnik grał w osłabieniu, <clears throat> ale chciałbym zacząć od tego, że gratuluję moim chłopakom tych trzech zwycięstw. Troszkę zmieniliśmy nasz sposób grania, bo no byliśmy drużyną, która na pewno nie zasługiwała na porażki. Już nie będę odgrzewał tej zdartej płyty w tych wcześniejszych spotkaniach, kiedy, kiedy była ta nie, taka ciężka nasza passa, gdzie w pięciu meczach cztery razy przegraliśmy. I tak umówmy się, że tylko ze Śląskiem zasługiwaliśmy na porażkę, tam Śląsk wtedy był lepszy. Natomiast teraz gramy bardziej pragmatycznie, więcej bronimy dostępu do naszej bramki. Te boiska są poza, poza Motorem i Śląskiem, one są bardzo trudne, grząskie. Cały czas gdzieś ta zima, te deszcze, wcześniej śniegi sprawiają, że no, zmieniliśmy trochę nasze podejście. Też zmieniamy delikatnie system gry w trakcie meczu, w zależności od potrzeb i gratulacje dla mojej drużyny, bo dobrze realizują wiele zadań. Chronimy dobrze światło bramki. Zdarzają się te pojedyncze błędy, kiedy przeciwnicy mają możliwość oddania strzału, ale często jest tak, że któryś z naszych obrońców jest bardzo blisko i nie pozwala oddać czystego uderzenia. I jesteśmy po prostu nieprzyjemni, dlatego tych bramek tracimy mało w całej lidze, chyba tylko Polkowice mają mniej, a też powoli się rozkręcamy ze, ze zdobywaniem bramek. No i tak w skrócie. Na pewno oglądając Bytovię widać rękę trenera, widać pomysł, przyjemnie się ich analizuje, wiedzą, co mają robić na boisku, grają taktyką, której nie jest łatwo nauczyć, a dobrze realizują wiele rzeczy. Widać, że jest tam dużo młodzieży i chociażby dzisiaj pięciu młodzieżowców w wyjściowym składzie i sporo krwi nam napsuli tak naprawdę przez cały mecz, bo dopiero bramka na trzy jeden uspokoiła trochę to granie. E, Ogromny szacunek mam do, do trenera, bo jak widzę drużynę, która tak funkcjonuje, to no po prostu trzeba takiej pracy pogratulować, a wiem, że ma teraz trudny moment i no dostają pechowe bramki. Dzisiaj też ten mecz się rozpoczął dla nich trochę pechowo, no jest grząsko w tym polu karnym, poszła ta piłka w nieprzyjemny kozioł. Zresztą my też taką bramkę dostaliśmy, gdzie Hirek ciężko miał się zebrać, a Paweł Gierach no po prostu się poślizgnął i ta piłka go, go trafiła i Tak te mecze wyglądają. Widzę codziennie ludzi z Osiru, którzy pracują na tym boisku, no ale niestety zima dała się we znaki. Jeśli chodzi o sam przebieg meczu, źle zareagowaliśmy po zdobytej bramce, bo wkradło się w nasze szeregi rozluźnienie i musimy to skorygować na przyszłość. Zdobywamy bramkę, mamy ten mecz układać do siebie, mamy poprawić, zdobyć drugą. Nie możemy sprawić, że nagle sposób naszego grania wygląda tak samo, ale w stykowych sytuacjach gramy na dziewięćdziesiąt procent i nasza drużyna o tym wie, w przerwie dużo o tym rozmawialiśmy. Potrzebujemy cały czas impulsu i utrzymywania takiej walki, takiego charakteru w grze. No i jeszcze taka rzecz handicapem, bo wiem, że trudno było wejść do drużyny zawodnikom nowym i tym, którzy do nas dotarli, przyszli zimą. I bardzo mnie cieszą te bramki Mularczyka i Orzechowskiego, bo oni po prostu dobrze reagują, bardzo dobrze wyglądają w treningu i taką wisienką na torcie jest to wejście Michała Żebrakowskiego. My w Wigrach wierzymy w ludzi. Michał ma za sobą bardzo trudny okres zdrowotny. Dużo klub mu pomógł i ludzie związani z, no, z tą działką, z rehabilitacją i tak dalej. Bardzo dużo energii, pracy włożyli w to, żeby Michał wrócił do zdrowia. Trzymamy mocno kciuki, żeby, żeby to zdrowie teraz już mu dopisywało, bo ma bardzo duże możliwości i papiery na, na to, żeby grać w wyższej lidze niż druga. No jestem jego kibicem, trzymam za niego mocno kciuki. Cieszy mnie bardzo ta bramka. Też ludzie w klubie wierzyli w Michała i, i dużo zrobili, żeby wrócił. Mam nadzieję, że to będzie taki pozytywny impuls. Martwi mnie trochę to, że, że pecha ma Michał Ozga, bo znowu gdzieś tam w starciu cały czas dos-, dostaje w to, w to samo miejsce. Trochę asekuracyjnie dzisiaj zszedł z boiska. Raczej nie powinno być tam nic poważnego. I z takich jeszcze dodatkowych rzeczy myślę, że, że to wszystko, jeśli chodzi o to spotkanie.
Dobra, niektórzy powiedzą, że przed wami teraz mecz prawdy, bo jedziecie do Chojniczanki, która tylko ciut wyżej, tracicie do niej jeden punkt, bardzo solidny rywal.
Tak, <laughs> dwudziesty siódmy mecz prawdy w tym sezonie, bo pierwszy był meczem prawdy, jak wyglądał okres przygotowawczy, potem był mecz prawdy, czy to nie był przypadek i tak te mecze się gdzieś tam cały czas wałkujemy ten temat. Każdy mecz jest o trzy punkty, każdy mecz to jest nowy sprawdzian. Cóż z tego, że Skra wygrywała na początku wszystkie mecze, jak teraz te mecze przegrywa. Co z tego, że my wcześniej przegrywaliśmy, jak teraz wygrywamy. Trzeba dużo cierpliwości, zachowywać taką zimną głowę i cieszę się, że drużyna tak zareagowała na te porażki, bo marzec był dla nas przeklęty, a kwiecień na razie jest bardzo udany.